Mija 6 lat od katastrofy smoleńskiej. Jeszcze za dnia prezydent Andrzej Duda mówił o potrzebie zjednoczenia i o tym, że czas wybaczyć to, co działo się zaraz po katastrofie. Tymczasem Jarosław Kaczyński podczas swojego wieczornego wystąpienia kolejny raz udowodnił, że nie ma szans na pojednanie w sprawie Smoleńska. Agresywnie i w charakterystyczny dla siebie sposób dawał do zrozumienia, że katastrofa prezydenckiego samolotu nie była przypadkowa. Przed Pałacem Prezydenckim jest Grzegorz Łaguna, a wśród zebranych tam osób jest też Rajmund Gierszewski. Zaczniemy, Grzegorzu, od ciebie. Wystąpienie prezesa PiS z pewnością nie skłaniało ani do refleksji, ani o ofiarach, ani do pojednania. Wręcz podgrzewał atmosferę politycznej awantury. Jak na jego przemówienie, powiedz, reagowali zgromadzeni na miejscu ludzie i co dokładnie mówił prezes PiS?
Zgromadzeni ludzie reagowali dużym entuzjazmem, ale trzeba przyznać, że ze strony prezesa Prawa i Sprawiedliwości to był naprawdę potężny atak. Atak skierowany w stronę przeciwników politycznych, i tych obecnych, i tych byłych, no bo sporo usłyszeliśmy na przykład o Donaldzie Tusku, także o tym, że to właśnie rząd Donalda Tuska ponosi przynajmniej moralną odpowiedzialność za katastrofę smoleńską. Prezes PiS mówił o wybaczaniu, ale nie mówił o tym, że zamierza wybaczyć czy Donaldowi Tuskowi, czy jakimkolwiek politykom, ale o tym, że Polacy ogólnie wybaczają zbyt szybko i to na pewno były zaskakujące słowa. Jak to dokładnie wyglądało? Zobaczmy.
Wiem, że Polacy wielokrotnie mylili się, kiedy przebaczali zbyt łatwo. Tak, przebaczenie jest potrzebne, ale przebaczenie po przyznaniu się do winy i po wymierzeniu odpowiedniej kary. To jest nam potrzebne.
Wydaje się, że Jarosław Kaczyński swoimi słowami zamienił w czyn dokładnie to, o czym myśleli wszyscy ludzie zgromadzeni dzisiaj tutaj na krakowskim Przedmieściu. Mówimy tutaj o ludziach z klubów Gazety Polskiej, zwolennikach Prawa i Sprawiedliwości, którzy przez cały dzień również na naszej antenie powtarzali, że katastrofa smoleńska nie została w pełni wyjaśniona, że nic nie znaczą ustalenia ani wojskowej prokuratury, ani tym bardziej tak zwanej komisji Millera. Oni podważają te ustalenia, domagają się prawdy i o tym mogliśmy usłyszeć i w słowach Jarosława Kaczyńskiego, i w słowach Marty Kaczyńskiej, która przemawiała bezpośrednio po prezesie Prawa i Sprawiedliwości. Dostały się także wyjątkowe brawa Antoniemu Macierewiczowi, któremu osobiście podziękował także prezes Kaczyński i za jego dotychczasową pracę, i za jego Pracę już przyszłą, która ma być toczona w Komisji Smoleńskiej oraz w jednej z sejmowych podkomisji, która również będzie wyjaśniać przyczyny tej katastrofy po raz kolejny. Trzeba także oczywiście pamiętać i o oklaskach zgromadzonych związanych z samym Kościołem, bo i Kościół dostał specjalne podziękowania, nie tylko Kościół katolicki, także i bezpośrednio ojciec Tadeusz Rydzyk, który wspierał przecież Prawo i Sprawiedliwość i w czasie kampanii wyborczej, i teraz już, jak mówią sami zgromadzeni i krzyczeli zgromadzeni podczas tego wystąpienia w wolnej Polsce, no bo taka właśnie narracja dominowała w tym wystąpieniu, że wolna Polska rozpoczęła się 25 października zeszłego roku po wygranych przez Prawo i Sprawiedliwość wyborach. Musimy pamiętać jeszcze o tym, że sam prezes Kaczyński przemawiał do swojego elektoratu i to być może właśnie dlatego to przemówienie było tak ostre i stało w aż tak dużym kontraście z wcześniejszym przemówieniem prezydenta Dudy, który mówił o wybaczeniu, ale prawdziwym wybaczeniu. Prezydent Duda podsumował te dzisiejsze wystąpienia, dzienne wystąpienia na krakowskim Przedmieściu, no ale one bardzo mocno różniły się od tego, co wieczorem mówił Jarosław Kaczyński. Jak wyglądało to przez cały dzień, jak relacjonowaliśmy to dla Państwa na naszej antenie, proszę zobaczyć w materiale, który przygotowali nasi dziennikarze.
To historyczny moment. Pierwszy raz prezydent Polski podczas rocznicy katastrofy smoleńskiej wystąpił przed Pałacem Prezydenckim, ale mało kto spośród zgromadzonych spodziewał się takiego apelu.
Wybaczmy. Wybaczmy to wszystko sobie wzajemnie. Wszystkie niepotrzebne, przede wszystkim niesprawiedliwe słowa. Wszystkie te gorszące zachowania. Wszystkie także i momenty poniżenia. Apeluję o to wybaczenie, bo ono jest dzisiaj i nam, i Polsce, której przyszłość musimy budować wspólnie. Ono jest dzisiaj nam ogromnie potrzebne. Ono jest niezbędne.
Okazją do tego wybaczenia i pojednania ma być nie tylko prezydencki apel, ale także odsłonięcie tablicy upamiętniającej prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Po 6 latach ojciec doczekał się kolejnego miejsca o swojej pamięci w otwartej przestrzeni w Warszawie. To taki symbol przełamania pewnej wymuszonej niepamięci, z którą mieliśmy do czynienia przez ostatnie lata.
Tablica poświęcona Lechowi Kaczyńskiemu na ścianach Pałacu Prezydenckiego wisi tuż obok tej, która tak mocno podzieliła Polaków. Chodzi o tablicę upamiętniającą żałobę po katastrofie smoleńskiej. Odsłonięta w sierpniu 2010 roku, kilka dni później została obrzucona fekaliami.
Po 6 latach emocje w sprawie Smoleńska są nie mniejsze, bo wiele osób pamięta wydarzenia na swój sposób.
Trudno nie pamiętać tych kłamstw Kopacz, trudno nie pamiętać tych kłamstw tego całego rządu z Tuskiem na czele, trudno nie pamiętać.
Takie słowa raczej nie dziwią, bo przyczyny katastrofy dla Polaków wciąż pozostają zagadką.
Moim zdaniem to był wypadek.
Na pewno był zamach i daję słowo, że tak może być. Naprawdę, bo to niemożliwe, żeby to był wypadek, jeżeli tyle głów państwa jechało.
Wierzę w to, że to kiedyś wszystko się wyjaśni, dojdzie do końca. Tak jak to mówię, oliwa sprawiedliwa i wszyscy ludzie się dowiedzą, jak naprawdę to było.
6 lat po katastrofie smoleńskiej Polska pełna jest dowodów pamięci o jej ofiarach. Wciąż jednak brakuje pojednania, o które apelował prezydent Andrzej Duda.